Pytam pacjentów, gdzie występuje żelazo? Każdy odpowiada w wątróbce. Wątróbka, buraki, a ja wątróbkę nie, nienawidzę wątróbki, nie będę jeść wątróbki. No i koniec końców kończy się to tym, że my nie jemy wystarczającej ilości żelaza, bo po prostu nie znamy ich źródeł. Żelazo jest, tak jak wcześniej wspominałam, bardzo potrzebne, więc jeżeli niedobory tego żelaza są duże i my będziemy chcieli uzupełniać tylko i wyłącznie dietą, no to może się okazać, że to uzupełnianie będzie zbyt wolne i my potrzebujemy go dużo, dużo szybciej. Anemia nie wynika tylko z niedoboru żelaza, trochę odejdziemy tutaj od tematu, ale również może wynikać z niedoboru witaminy B dwanaście i B dziewięć i wtedy warto sobie sprawdzać M C V, jak wygląda na przykład w parametrach krwi. Przyprawy, tak jak na przykład zioła prowansalskie, w tym na przykład majeranek, natka pietruszki, one są rewelacyjnym źródłem żelaza. Kawa będzie zmniejszać przyswajalność żelaza. Tak samo herbata, czego my jesteśmy uczeni, przynajmniej jak ja kiedyś chodziłam do przedszkola, to zawsze dostawałam herbatę do posiłku. Fajnie zbilansować tą dietę, żeby w posiłkach, gdzie są bogate w wapń, było mniej żelaza, a tam, gdzie jest żelazo, nie było dużo wapnia. I to będzie już bardzo dobrze działać. Chcemy podjąć aktywność fizyczną, idziemy na przykład pobiegać i my nie jesteśmy w stanie biegać, bo ech, jest nam ciężko po prostu aż oddychać, no bo nie mamy tego żelaza.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Moim Państwa gościem jest Monika Sejbuk. Witam Cię, Moniko.
Witam Was, bardzo mi miło.
Doktorantka w Zakładzie Biotechnologii Żywności na Wydziale Nauk o Zdrowiu Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku. Dzisiaj ponownie u nas z tematem o żelazie, bo myślę sobie, że temat bardzo istotny i ważny, a z punktu widzenia Twojego doświadczenia jako dietetyka praktykującego, magistra dietetyki, który po prostu też swoją praktykę jak najbardziej z pacjentami ma. W temacie żelaza chciałabym z Tobą dzisiaj o tym porozmawiać. Moniko, żelazo to taki pierwiastek, który myślę w bardzo ściśle określonych sytuacjach warto zbadać i sprawdzić jego poziom. Mam tutaj na uwadze kobiety, które bardzo często też cierpią na niedobory żelaza z wiadomych przyczyn, obfitych na przykład miesiączek. Ale powiedz, dlaczego ten pierwiastek jest ważny i co on w naszym organizmie po prostu robi, po co nam on jest?
Jest bardzo ważny i my często gdzieś tam to bagatelizujemy, e, sprawdzamy tylko i wyłącznie morfologię, czujemy się nie do końca dobrze, czujemy się zmęczeni, ospali, mamy osłabioną odporność. Często to może właśnie wynikać z niedoboru żelaza. Przyczyn niedoboru żelaza jest naprawdę bardzo wiele, myślę, że jeszcze też będziemy je za chwilę omawiać. I my często szukamy, czemu właśnie jesteśmy tacy zmęczeni, bo to taka najczęstsza przyczyna, taka jedna z pierwszych przyczyn, ja mówię, wstajemy z rana, nie do końca czujemy się dobrze, E, mamy zmniejszoną odporność na stres, bo to też możemy tak u siebie zaobserwować. Idziemy ćwiczyć, nie mamy siły ćwiczyć, więc jakby to żelazo bierze udział prawie we wszystkich tak naprawdę procesach, bo bierze udział w transporcie tlenu, który jest potrzebny dla naszej każdej komórki. I kiedy tego żelaza nie mamy wystarczająco dużo, no to te procesy odbywają się po prostu tutaj gorzej, bo nie mamy tej hemoglobiny wystarczająco dużo, co skutkuje po prostu tym, że sytuacja wygląda jak wygląda.
Jakie badania bądź też wskaźniki w morfologii krwi warto zbadać, sprawdzić, które mogą sugerować o tym, że tego żelaza po prostu jest mało?
Pierwszą rzeczą, którą powinniśmy zrobić, no to zobaczyć morfologię. I to jest najczęstsze badanie, które gdzieś tam do mnie pacjentki, czy nawet pacjenci przychodzą, bo też wcześniej powiedzieli, że właśnie tutaj kobiety mają problem z niedoborem żelaza, a też nie do końca tak to teraz wygląda, bo mam też pacjentów, którzy mają niedobór żelaza, więc jakby ta granica też się coraz mocniej przesuwa, wynika to poniekąd z naszej diety. Więc jeżeli sprawdzamy sobie morfologię, to jest badanie, które powinniśmy robić przynajmniej raz do roku, ja mówię przynajmniej raz do roku, ale jeżeli dalej nas niepokoją jakieś tam objawy typu zmęczenie i tak dalej, no to powinniśmy rozszerzyć tą diagnostykę, między innymi o żelazo i o ferrytynę. Możemy sobie zrobić też transferynę, możemy sobie sprawdzić, jak wygląda wiązanie żelaza, natomiast no mówię, w pierwszej kolejności żelazo i ferrytyna. Teraz jest taki plus, że również lekarz rodzinny ma możliwość przepisania nam ferrytyny, czyli tego sprawdzenia, jak to żelazo wygląda. Ja to bardzo często pacjentom porównuję do cukru, czyli mamy w domu cukier w cukierniczce, mamy cukier w szafce i mamy cukier w piwnicy. Jak kończy nam się cukier w cukierniczce, czyli to jest ta nasza morfologia, idziemy do szafki i z szafki uzupełniamy cukier do cukierniczki, czyli to nasze żelazo. No i jak nam się kończy to w szafce żelazo, idziemy do piwnicy i donosimy, czyli e, tę ferrytynę. Jak już nie mamy dopiero tej ferrytyny, czyli tego cukru w piwnicy, no to korzystamy z tego żelaza, bo już go nie uzupełniamy, więc żelazo też będzie coraz niższe i dopiero jak nie mamy i tego żelaza, i tej ferrytyny, zaczyna nam się obniżać morfologia. Dlatego my często po tej morfologii samej nie jesteśmy w stanie stwierdzić, dopiero jeżeli jest już pełnorozwojowa ta anemia, już jest ta hemoglobina obniżona, no to wtedy stwierdzamy anemię, natomiast niedobór żelaza może być ukryty, czyli tutaj właśnie to żelazo jako żelazo i ferrytyna. Dlatego to ważne jest bardzo, żeby również e, sprawdzać e, w badaniach te oznaczenia, żeby weryfikować, jak to u nas wygląda. Też te normy są bardzo szerokie, więc ja naprawdę wszystkich zachęcam do tego, żeby sobie poczytać, czy jeżeli mamy parametr, który jest od załóżmy dwunastu, piętnastu do stu pięćdziesięciu, czy tam do wyższej wartości, to zarówno te normy przy samym dole, jak te normy przy samej górze, no będą o czymś świadczyć, że albo mamy stan zapalny, czyli ta ferrytyna jest bardzo wysoka, albo wręcz mamy jej niedobór, bo ta ferrytyna jest bardzo niska. Swego czasu też spotkałam się z tym, że dobrze, żeby ferrytyna była około siedemdziesięciu, około pięćdziesięciu, Nie do końca się z tym zgadzam, w sensie, jeżeli jest przy samym dole, no to okej, trzeba tutaj zareagować, tym bardziej, jeżeli są objawy, ale jeżeli u kogoś ta ferrytyna nawet jest rzędu trzydziestu czterdziestu, on się czuje dobrze, nie ma jakichś objawów, nie wypadają mu włosy, nie ma senności, nie ma obniżonej odporności, to może po prostu też jego organizm jest do tego już przystosowany albo wręcz ma taką skłonność w tym kierunku, prawda? Więc też bym nie szła, że o dobra, mam, mam ferrytynę rzędu trzydzieści czterdzieści, no to muszę ją podnieść. Za wszystkie po prostu dobrze się odżywiam, ale będę jeszcze brała, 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 żeby to podnieść, bo może być tak, że nam to po prostu nie jest potrzebne. Więc bardzo mocno obserwować, natomiast ja najczęściej widzę, że jeżeli pojawiają się u mnie pacjentki ze zwiększoną sennością, no to ta ferrytyna jest bardzo niska, nawet rzędu siedem, czyli poniżej e, tej granicy na tutaj normy, już uzupełnienie tej ferrytyny do czterdziestu nawet powoduje, że te pacjentki mówią: wow, ja mam tyle energii, ja się fenomenalnie czuję, więc warto na to zwracać uwagę, mówię, zastanowić się, czasami sama morfologia jakby tutaj nie wystarcza, i zwracać uwagę również na to żelazo i ferrytynę. No i też zwróćmy na to, że anemia nie wynika tylko z niedoboru żelaza, trochę odejdziemy tutaj od tematu, ale również może wynikać z niedoboru witaminy B dwanaście i B dziewięć i wtedy warto sobie sprawdzać M C V, jak wygląda na przykład w parametrach krwi, bo jeżeli mamy niską hemoglobinę i wysokie M C V, no to dobrze sobie oznaczyć jeszcze witaminę B dwanaście i B dziewięć, ponieważ to one mogą być nisko i też będą bardzo podobne objawy.
A powiedz, jakie są tak naprawdę przyczyny tego niedoboru albo właśnie no, nieprzyswajania żelaza, bo też trzeba o tym powiedzieć, że możemy jego nie dostarczać wystarczającą ilość, ale też nie możemy przyswajać, czyli po prostu nasz organizm go odpycha, a może jest też coś, co zjada nam te żelazo. Jak to wygląda? Jakie są przyczyny niedoborów?
Znaczy tak, jedną z głównych przyczyn niedoboru żelaza jest niewystarczająca podaż żelaza w diecie. My jemy teraz y, dietę wysoko przetworzoną, a wręcz y, jeżeli ja nawet pytam pacjentów, gdzie występuje żelazo, każdy odpowiada w wątróbce.
Mhm.
Wątróbka, buraki, a ja już wątróbkę nie, nienawidzę wątróbki, nie będę jeść wątróbki. No i koniec końców kończy się e, to tym, że my nie jemy wystarczającej ilości żelaza, bo po prostu nie znamy ich źródeł. I żeby odpowiedzieć na to pytanie, to tylko powiem, że mamy dwa rodzaje żelaza. Mamy żelazo hemowe i żelazo niehemowe.
Mhm.
Żelazo hemowe jest rodzajem żelaza, które przyswaja się lepiej i to jest żelazo pochodzące z produktów na przykład mięsnych, z podrobów. Natomiast żelazo niehemowe to jest te żelazo roślinne, czyli na przykład nasiona roślin strączkowych, które się przyswaja nieco gorzej, natomiast my możemy manewrować jego przyswajalnością na przykład poprzez dodatek witaminy C, która będzie zwiększać przyswajalność. I jeżeli my uważamy, że na przykład y, pierś z kurczaka ma dużo żelaza, no to jesteśmy poniekąd w błędzie, bo tam jest około zero przecinek dziewięć miligrama żelaza, a kobiety potrzebują osiemnaście ze względu między innymi właśnie na miesiączki. Więc ile tego kurczaka trzeba by było zjeść, żeby pokryć zapotrzebowanie na żelazo? A z każdej strony jednak się słyszy i się krzyczy, Nie jedzcie czerwonego mięsa. Często osoby nie jedząc czerwonego mięsa, nie jedząc w ogóle podrobów, jedząc tylko białe mięso i nie zwracając uwagi na te roślinne źródła, no bo nie oszukujmy się, my popadamy trochę ze skrajności w skrajność. Nie jemy czerwonego mięsa, ale nasion roślin strączkowych już nie wrzucimy do tej diety i one się gdzieś tam nie pojawią, więc warto też zwrócić uwagę na to, że trzeba tą dietę trochę urozmaicać. Więc pierwsza rzecz, musimy zwracać uwagę na to, co jemy i czy my rzeczywiście zwracamy uwagę, gdzie to żelazo w diecie występuje, bo bardzo często po prostu nie zjadamy. Bo na śniadanie jemy kanapkę z serem i z szynką, jednym plasterkiem, no bo jakby więcej. Potem na obiad zjemy jakiś makaron z serem, no bo to było na szybko albo jakieś tam gotowe danie, a na kolację zjemy słodką drożdżówkę. No i gdzie to żelazo? No nie ma. Po drugie, nadmierne krwawienia, natomiast też bym tego nie bagatelizowała i zastanawiała się, dlaczego te nadmierne krwawienia u kobiet występują, czyli to też jest sytuacja, kiedy ten niedobór żelaza może występować. Kobiety w ciąży, no bo występuje jeszcze zwiększone zapotrzebowanie żelaza, ponieważ rozwijający się płód też będzie potrzebować tego żelaza. Dzieci, które się rozwijają, no bo jest znaczący wzrost organizmu, to są takie przyczyny, które mogą tutaj wiązać się z niedoborem żelaza. Dodatkowo trzeba zwrócić uwagę na osoby z chorobami zapalnymi jelit. Bardzo często występują u nich niedobory żelaza z powodu zmniejszonego przyswajalności żelaza w organizmie. No i również osoby, które mają stan zapalny w organizmie, o czym się też często nie mówi, no ale wtedy przyswajanie żelaza będzie zmniejszone. Więc znowu mamy sytuację, że niby wszystko jest ok, ale jest ten stan zapalny, więc może to żelazo się prawidłowo w naszym organizmie nie wchłaniać. No i też sytuacje takie bardziej tutaj e, już rzadsze, ale jeżeli coś nam zabiera to żelazo w organizmie, czyli na przykład pasożyty. No bo też nie oszukujmy się, to nie jest tak, że dużo osób ma te pasożyty, ale warto się przydiagnozować i zastanowić się, w szczególności jeżeli mamy do czynienia z dziećmi. No bo jednak te ręce dotykają różnych powierzchni, potem do buzi wkłada te rączki, więc to też może być skorelowane właśnie z niedoborem tego żelaza. Natomiast jeżeli widzimy, że to dziecko szybko chudnie, jest takie ospałe, to idźmy w kierunku po prostu diagnostyki i zastanówmy się, czy to nie jest też z tym skorelowane.
Czy samą dietą damy radę podciągnąć nasze żelazo na tyle, żeby się czuć po prostu dobrze?
To zależy. Bardzo mocno to zależy, bo to zależy, ile tego żelaza jeszcze mamy w organizmie. Żelazo jest, tak jak wcześniej wspominałam, bardzo potrzebne, więc jeżeli niedobory tego żelaza są duże i my będziemy chcieli uzupełniać tylko i wyłącznie dietą, no to może się okazać, że to uzupełnianie będzie zbyt wolne i my potrzebujemy go dużo, dużo szybciej. Czyli jeżeli mamy już taką pełnoobjawową anemię, hemoglobina nam spadła, no to najczęściej tutaj lekarz jako specjalista kieruje nas do przyjmowania preparatów z żelazem, bądź suplementów, bądź leków, no to już zależy tak naprawdę jaki lekarz, jaki niedobór żelaza. Natomiast jeżeli te niedobory są niewielkie, na przykład występują niedobory w, albo niskie wartości w stężeniu żelaza i ferrytyny, wtedy najczęściej jakby tutaj dieta plus dodatkowo suplementacja, przyjmowanie preparatów, które zwiększają przyswajalność tego żelaza, Może jakby tutaj nam fajnie zadziałać.
Spotkałam się z taką opinią, że no, nie przyjmuję żelaza, nie suplementuję, mimo że powinnam, dlatego że są takie niekorzystne, nieprzyjemne objawy typu zaparcia, bóle brzucha. Dlaczego tak się dzieje przy żelazie i co można zrobić, żeby temu zapobiegać?
To jest e, kwestia formy żelaza. Bardzo dobrze przebadanym e, żelazem jest siarczan żelaza. To jest ta najczęstsza forma, która występuje w lekach e, i ona może powodować nieprzyjemne dolegliwości. I to nie tylko będą zaparcia, to mogą być również biegunki, e, to mogą być nudności, wzdęcia. Ogólnie jest bardzo dużo tych objawów. Niektórzy pacjenci mówią, że no, ten stolec jest taki ciemny, tak, może być ciemny i to nie znaczy, że jest jakieś tam krwawienie z przewodu pokarmowego, to jest stricte związane z żelazem, które przyjmujemy. I to się dzieje przez tą formę, czyli przez to, że to jest siarczan żelaza. Mamy różne formy dostępne na rynku. Siarczan żelaza jest najczęściej polecany dlatego, bo po pierwsze jest tani, a po drugie jest bardzo dobrze przebadany. Natomiast no, wiąże się z tymi skutkami, o których rozmawiałyśmy tutaj. Na rynku dostępne są również diglicyniany żelaza, które są lepszą poniekąd formą, no bo nie będą powodować tutaj takich objawów. Jest również liposomalne żelazo, czyli to też jest forma, która jest w takich mikrokapsułkach i ona lepiej się przyswaja, nie daje takich negatywnych objawów, oraz również żelazo acidofilne, które jest połączone z bakteriami, co również nie będzie tutaj skutkować tymi objawami. Jeżeli pomimo przyjmowania na przykład zmiany formy dalej te objawy jakoś tam występują, możemy się zastanowić, w jakiej porze dnia przyjmować to żelazo. Czyli na przykład może nie przed śniadaniem, a może na przykład lekarz nam zaleci przyjmowanie tego żelaza na przykład z posiłkiem. I te objawy będą zminimalizowane. Wiem, że czasami też po kolacji się pacjenci przerzucają i biorą po kolacji, mówią, że te objawy są lżejsze, więc też można pójść w tym kierunku. No i też się zastanowić nad ilością żelaza w preparacie, czy my naprawdę potrzebujemy jakieś bardzo wielkie dawki tego żelaza. E, tym bardziej, że często się obserwuje, że to regularność przyjmowania żelaza często ma znaczenie, a nie stricte jego dawka przyjmowana. Plus dodatkowo bardzo fajnie działa połączenie sobie na przykład żelaza z laktoferyną, bo badania bardzo fajnie właśnie pokazują, że łączenie żelaza z laktoferyną wpływa na to, że przyswajalność żelaza była lepsza i też te objawy były delikatniejsze.
Czy stan jelit i ogólnie mikrobiom jelitowy ma znaczenie, jeśli chodzi o przyswajanie właśnie żelaza? Bo wiem, że jakby jeśli chodzi o witaminy, to jak najbardziej ma tutaj duży, duży wpływ, a jak jest z żelazem?
Może to wpływać, jeżeli mamy problemy z układem pokarmowym, no to oczywiście to żelazo nie będzie prawidłowo wchłaniane. Ja też nie jestem dlatego trochę zwolennikiem przyjmowania dużych dawek żelaza, ponieważ może to sprzyjać na rozrost metanogenu w jelitach, co będzie de facto potem wpływać negatywnie na przyswajalność tego żelaza, no i na występowanie objawów, więc trzeba na to zwracać uwagę. Dlatego ja mówię, zastanowić się w pierwszej kolejności, co powoduje niedobory żelaza. Jeżeli musimy przyjmować żelazo, to przyjmować przez jakiś tam określony czas, który został zlecony, a potem za pomocą diety, naturalnych metod starać się to żelazo utrzymywać, a nie po prostu traktować to jak taką złotą tabletkę, czyli cały czas będę przyjmować to żelazo, w sumie diety nie muszę zmieniać, no bo skończy się żelazo, no to ja znowu wrócę do tych starych metod, czyli do przyjmowania.
Łatwiej jest przyjąć pigułkę, prawda?
Tak, dokładnie.
To, to, to zauważamy w różnych kwestiach. No to wróćmy w takim razie do diety. To co konkretnie, Moniko, powiedziałabyś, jest tak mocno bogate w dobrze przyswajalne żelazo, co warto włączyć w codzienną dietę?
Pierwszą, najważniejszą rzeczą, którą bym zrobiła i którą zawsze polecam swoim pacjentkom, jest dodawanie przypraw. Przyprawy, tak jak na przykład zioła prowansalskie, w tym na przykład majeranek, e, natka pietruszki, one są rewelacyjnym źródłem żelaza. I jak mówię rewelacyjnym źródłem żelaza, no to zioła prowansalskie, nie chcę tutaj skłamać, ale to jest około osiemdziesiąt do siedemdziesięciu miligramów żelaza w stu gramach. No dobrze, my nie damy aż tak dużej ilości, ale dajmy pięć gramów tych przypraw do całego posiłku i się okazuje, że my nagle mamy cztery miligramy żelaza. To jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Czyli przyprawy. Im więcej przypraw, tym lepiej. To nie muszą być świeże przyprawy, to mogą być również suszone.
Mhm.
Ja tutaj o tych wartościach mówiłam w e, przypadku przypraw suszonych, nie w przypadku przypraw świeżych, bo suszone no, mają po prostu też mniejszą objętość i tego żelaza będą więcej zawierać.
Mhm. Mhm.
To jest pierwsza rzecz, którą ja uwielbiam robić u pacjentów, czyli nie sama sól, nie sam pieprz, ale dodaj przyprawy. Rewelacyjnie to działa. Po drugie, zwrócić uwagę na to, czym my zapijamy posiłki. Czy my do posiłku pijemy wodę, czy tak jak najczęściej robimy, kawa. Czyli jemy śniadanie, które może mieć żelazo, bo na przykład jemy jajka i od razu kawa. Kawa będzie zmniejszać przyswajalność żelaza. Tak samo herbata, czego my jesteśmy uczeni, przynajmniej jak ja kiedyś chodziłam do przedszkola, to zawsze dostawałam herbatę do posiłku. Herbatę albo jeszcze była taka kawa yy, zbożowa, która była do posiłku.
Zbożowa? Mhm.
Nigdy nikt mi w przedszkolu nie dał do picia wody. Albo jeszcze były yy, te takie nie soczki, tylko kompoty do posiłków.
Mhm.
Nigdy nie dostałam wody. Więc zwracać na to uwagę, że jeżeli chcemy popijać posiłki, popijajmy je po prostu zwykłą wodą. Mamy ochotę na kawę? Okej, nie ma problemu, ale poczekajmy minimum tą jedną godzinę, żeby po prostu związki, które występują w kawie i herbacie, nie zmniejszały przyswajalności żelaza. To jest pierwsza rzecz. Po drugie, dodatek witaminy C. Czyli na przykład możemy sobie dodać warzywa, owoce, które zawierają bardzo dużo tej witaminy C, czego my niestety często nie jemy. Tylko też zwracajmy uwagę tutaj na sposób przechowywania bądź na ogrzewanie tych produktów, no bo witamina C jest wrażliwa na działanie ciepła, więc będzie się zmniejszać ta zawartość witaminy C. Natomiast jeżeli my pokroimy sobie pół papryki do obiadu, no to my pokrywamy dzienne zapotrzebowanie na to żelazo. Czyli sobie podzielić tą paprykę do tych posiłków i już będzie jak najbardziej w porządku. Poza tym warto zwrócić uwagę właśnie na te produkty, które tego żelaza zawierają dużo, czyli po pierwsze podroby. I jak ktoś mówi, że nie lubi podrobów, okej, ale tych podrobów jest naprawdę dużo. To nie jest tylko tak, że jest tylko i wyłącznie wątróbka. Żołądki, które możemy sobie ugotować, mają konsystencję podobną do mięsa, więc to nie jest tak jak wątróbka, której konsystencja naprawdę jest inna, bardzo fajnie będą się sprawdzać. Ozorki. Też wiem, że niektórzy pacjenci się przekonują i na przykład idą w kierunku ozorków. Jeżeli nie podroby stricte, no to może warto wrzucić czerwone mięso. Jeszcze niedawno e, był taki mit e, występujący, że trzeba łączyć na przykład steka z winem czerwonym, bo będzie zwiększać przyswajalność żelaza. I to nie jest prawda, alkohol jakby tutaj nie będzie korzystnie wpływać, nie łączymy steków z czerwonym winem, wcale nam to fajnie nie będzie wpływać, no ale na przykład zjeść tą porcję czerwonego mięsa, to również będzie nam bardzo dobrze działać. Poza tym orzechy, e, nasiona roślin strączkowych, które powinny występować w diecie, które również zawierają żelazo. E, poza tym warto zwrócić uwagę na wapń w posiłkach, czyli jeżeli mamy naprawdę ten niedobór żelaza, no to zwracajmy uwagę, żeby te posiłki stricte bogate w żelazo nie zawierały dużo wapnia. Natomiast ja tutaj też uczulam, żeby pacjentki, pacjentki w szczególności nie bały się tego wapnia, no bo niestety często występuje ta osteoporoza wraz z upływem czasu, więc pomimo tego, że nie mamy tego żelaza, to fajnie zbilansować tą dietę, żeby w posiłkach, gdzie są bogate w wapń, było mniej żelaza, a tam, gdzie jest żelazo, nie było dużo wapnia. I to będzie już bardzo dobrze działać. Bo naprawdę nie jest ciężko w diecie pokryć zapotrzebowanie na żelazo, jeżeli my jesteśmy w stanie tą dietę dobrze zbilansować. Jajka na śniadanie. Ja często też spotykam się z tym, że jak kobiety jedzą jajka, to to jest jedno jajko, dwa jajka maksymalnie. No ale to jest czternaście gramów białka, to, to nawet pod względem białka jest za mało, czyli trzy jajka zjedzmy na to śniadanie. A na przykład jeżeli nie jesteśmy w stanie tak dużego posiłku zjeść, no to na przykład mniej trochę pieczywa dajmy, ale żeby to białko już było w tym posiłku. Albo wręcz zastanówmy się, dlaczego my ciągle czujemy się głodni, bo często ta masa ciała jest zbyt duża, my czujemy się głodni, ale jajek nie jesteśmy w stanie zjeść. Więc jakby tutaj trochę zmiana tej diety, zastanowienie się nad tym, jak te posiłki powinny być skomponowane, jak powinny wyglądać.
Czyli rozumiem, dieta jest tutaj kluczowa. Jakie jeszcze aspekty, Moniko, na które warto zwrócić uwagę w takim codziennym funkcjonowaniu? Może w stylu życia jest coś, co, na co warto zwrócić uwagę, jeśli chodzi o, o to żelazo, które jest niezwykle ważne w naszym dobrym funkcjonowaniu.
Znaczy ogólnie jeżeli mamy niedobory żelaza, to ciężko mówić też poniekąd o dobrym funkcjonowaniu, bo my po prostu czujemy się zmęczeni. I to jest często tak, że my chcemy podjąć aktywność fizyczną, idziemy na przykład pobiegać i my nie jesteśmy w stanie biegać, bo Jest nam ciężko po prostu aż oddychać, no bo nie mamy tego żelaza. Więc na przykład ja często mówię, że to nie jest tak, że my na przykład nie chcemy czegoś zmienić w naszym życiu, tylko nie mamy do tego możliwości ze względu na to, że czujemy się zmęczeni.
No i spada motywacja pewnie też, nie?
Tak, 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 tak. Ja jak byłam dzieckiem, miałam bardzo długo niedobory żelaza i poniekąd to kończyło się tym, że ja przyjmowałam leki, bardzo źle się czułam po tych lekach, potem bolał mnie brzuch. Zawsze mówiłam, mamo, mamo, boli mnie brzuszek. No i takie kółko trochę było zamknięte, że poniekąd moja mama, pamiętam, jak byłam dzieckiem, zmuszała mnie do picia soku z buraka. Była sokowirówka w domu, codziennie wieczorem wracałam, pamiętam, ze szkoły i dostawałam cały kubek soku z buraka z marchewką i z jabłkiem. Ja wtedy tego nienawidziłam. No bo byłam dzieckiem i dzień w dzień po prostu miesiącami przyjmowanie takiego specyfiku nie wpływało tutaj do końca <laughs> dobrze na mnie, ale no poniekąd potem się te niedobory żelaza wyrównały. Ale co chcę powiedzieć, że jeżeli my mamy ten niedobór żelaza, to my często czujemy się na tyle źle, że my nie jesteśmy w stanie zmieniać swojego stylu życia, więc ja tutaj naprawdę zachęcam przemęczyć się trochę, wesprzeć tą swoją dietę, ewentualnie dorzucić suplementację bądź odpowiednie leki i następnie stopniowo wdrażać ten zdrowy styl życia, czyli jeżeli palimy, przestańmy palić, to jest bardzo ważne. Jeżeli nie chodzimy nawet na spacery, to nie chodzi o to, że my mamy być zaraz maratończykami i mamy biegać po czterdzieści parę kilometrów, ale pójdźmy na spacer, nawet dziesięć minut wieczorem. Przecież mamy czas oglądać telewizję, mamy czas scrollować komórkę, więc zróbmy coś innego dla siebie. Może nam to też fajnie tutaj zadziała. Redukujmy masę ciała, która powoduje przewlekły stan zapalny w naszym organizmie. Bo o tym się też często nie mówi. Osoby, które mają nadmierną masę ciała i mają chorobę otyłościową, mają przewlekły stan zapalny, no bo masa ciała jakby tutaj będzie to napędzać. Prawidłowa masa ciała jest bardzo ważna.
Dobry sen? Czy to też jest ważne w tej sytuacji?
Tak. Tak, oczywiście. Zwracać uwagę na sen, nie tylko stricte na to, ile trwa sen, bo my często mówimy, o, śpię osiem godzin i na tym się najczęściej kończy ta rozmowa, czy tam ze specjalistą, czy z lekarzem, ile pan, pan pani śpi godzin? siedem, osiem. No dobra, no to idziemy dalej. Ale jak pan śpi? Wybudza się pan w, w trakcie trwania nocy? Czy ten sen jest ciągły, czy jest przerywany? No bo może się okazać, że my śpimy siedem osiem godzin i my się nie wysypiamy. E, więc dlaczego my się nie wysypiamy? Może to jest kwestia, że my trzymamy komórki w sypialni, nam ciągle te światło tam po prostu bombarduje. Może my nawet nie wyciszamy tych komórek. Ja mówię, nawet te Wi-Fi wyłączyć, włączyć ten ciemny tryb, już będzie fajnie, wynieść komórkę z sypialni, rewelacja. Ale jeżeli na początku nie jesteśmy w stanie tego zrobić, no to chociaż mówię, powyłączać wszystko, pół godziny przed snem starać się tej komórki nie używać, poczytać książkę, ale też nie czytać książki, która nas będzie przerażać, załóżmy, i też będzie e, powodować, że będzie nam się ciężko spało, ale zwrócić uwagę na jakość tego snu. Są fajne preparaty, które mogą nam pomóc spać, nawet melatonina. Tylko mówię, no bardziej chwilowo, czyli zastanowić się, dlaczego my dobrze nie śpimy. E, glicyna, też niektóre osoby mówią, że bardzo fajnie, tym bardziej osoby uprawiające sport, to glicyna może tutaj fajnie wpływać.
Więc jest dużo tych preparatów, które nam może pomóc. Wietrzenie sypialni, czyli taka rzecz, którą my możemy zrobić. Nastawienie się na światło słoneczne. Czyli to nie jest tak, że my wstajemy z rana, wszystko w domu jest pozasłaniane, nie mamy w ogóle światła, tylko wyjdźmy na ten balkon. A jak pacjenci mówią, ja nawet balkonu nie mam, otwórz okno. Wyjrzyj przez to okno, popatrz tam przez trzy, trzy minuty, przez minutę popatrz, od razu ci się pomieszczenie przewietrzy, będziesz miał trochę tego świeżego powietrza, będzie lepiej. Wyjdź na spacer. Trzeba ten przystanek wcześniej gdzieś tam wysiąść, przejdź się. sto metrów jednego dnia, kolejnego sto pięćdziesiąt. Za miesiąc zrobisz trzysta. I to naprawdę będzie tutaj korzystnie wpływać.
Tak sobie myślę jeszcze a propos diety, no te wszystkie wskazówki są zwykle, czy one są bardzo proste, tak jak się ich słucha, <laughs> gorzej jest z wykonaniem, tak to zwykle bywa. Ale myślę sobie jeszcze o tej diecie i komponowaniu posiłków, a propos tego, czy my mamy dzisiaj dobry zasób tego i dobre możliwości, żeby te produkty, które wybieramy, były naprawdę bogate w te pierwiastki, minerały, które są nam niezbędne do prawidłowego funkcjonowania.
Problem jest taki, że my nie patrzymy na to, co my wybieramy w sklepie. Bardzo często. Czyli my idziemy do sklepu, łapiemy to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, albo łapiemy składniki, których my nawet nie jesteśmy w stanie zbilansować. Czyli łapiemy, a dobra, ser, to, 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 to. Oczywiście, no to też poniekąd to jest kwestia pieniędzy, co, co, co my wybieramy. Natomiast jak ja często się spotykam, o nie mam pieniędzy na zdrowe żywienie. Nie mam pieniędzy na to, nie mam pieniędzy na tamto.
Na ekologiczne, prawda? Ekologia jest droga, nie?
Tak, bardzo często się z tym spotykam i ja mówię, to zacznijmy od tego, że ty nie musisz jeździć do sklepów ekologicznych w pierwszej kolejności, ale pójdź do sklepu i zamiast tego przetworzonego burgera weź sobie na przykład nawet przetworzone mięso, weź sobie ten, tego burgera takiego, ale kup sobie do tego warzywa w pierwszym kroku. I zrób to trochę w domu. Następnym razem dorzuć sobie coś kolejnego, dorzuć sobie coś kolejnego i zobaczysz, jak twoja energia po prostu będzie wzrastać, bo jeżeli organizm nie jest przyzwyczajony do tego, że wraca do domu i ma coś zrobić, a zamawia jedzenie przez komórkę, to on z dnia na dzień nie zacznie wszystkiego robić. Albo ja też często się spotykam, bo mi to nie smakuje. My jesteśmy jak dzieci, tylko że dziecko jest takie, że rodzic podejdzie, będzie podkładać pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty to jedzenie i dopiero po dwudziestu próbach nieudanego podania posiłku my możemy stwierdzić, że przechodzimy do kolejnego. Czyli tych prób podania powinno być bardzo dużo. Jak często osoby dorosłe robią sobie takie próby? Spróbują raz, mówią, a dobra, niedobre. A jeżeli my jemy żywność wysoko przetworzoną, która ma różne dodatki smakowe, żeby nam bardziej smakowało, no to jak nam może zacząć smakować żywność zdrowa, która tych dodatków nie ma? To jest proces stopniowy, my musimy stopniowo to przechodzić. W miastach są sklepy ekologiczne, w których żywność nie zawsze jest droga, więc też nie ma co zwracać uwagę na to, że ta żywność ekologiczna zawsze jest dużo droższa, bo nie zawsze tak jest. Mięso ekologiczne naprawdę jest dużo droższe. Tutaj jakby nie będę oszukiwać, ale może są różne grupy, na których my możemy sobie kupić to mięso w miarę niższej cenie. Jakieś lokalne, tylko też trzeba sprawdzać, czy one będą, będzie badane to mięso i tak dalej, i tak dalej, żeby się po prostu też niczego tam nie nabawić, jeżeli jemy mięso niebadane, ale my jesteśmy w stanie to zrobić. Kupować produkty sezonowo, potem je na przykład mrozić, bo mrożonki mają tyle samo witamin, składników mineralnych, prawie tyle samo, co produkty świeże. Mamy sezon letni, jest dużo owoców jagodowych. Kto nam broni kupić tego więcej w cenie bardzo niskiej i zamrozić i na przykład zimą sobie to odmrażać? My jesteśmy w stanie to zrobić, tylko trzeba mieć chęci i ewentualnie umiejętności, a jeżeli chcemy mieć umiejętności, no to albo pójdźmy do specjalisty, który gdzieś nam pomoże to zbilansować, a jeżeli nie do specjalisty, to w internecie mamy multum rzeczy, gdzie możemy to znaleźć. Tylko my musimy chcieć i to jest tutaj podstawa.
Czyli jak dobrze rozumiem, możliwości mamy bardzo ogromne. To ja teraz wszystkim naszym oglądającym i nam również życzę tej chęci, której czasami brakuje. Bardzo Ci dziękuję, Moniko, za rozmowę.
Dziękuję pięknie.